Dobra, jak myślisz, gdzie teraz ciśniemy?
Do doków?
Do doku?
Nie.
No dobra.
Na sam koniec, bo tam jest jakaś skrzynia, wiesz?
To wyskakuj teraz.
Aha, doki są tu.
No, ale i tak tam jest ta. Fajnie by było tutaj może pierwsze. Nie, no dobra, to nie. Przegięcie.
Wrogi pojazd.
Ale fajnie by było ten. Zdobyć jakąś broń pierwsze.
Ty gdzieś tam, tak? To idę do ciebie. Nie powinniśmy się rozdzielać.
No. Bo wiesz co, bo próbuję znaleźć broń jakąś. I może uda mi się to.
No to tu była wioska. Minąłeś wioskę pełną skrzyni broni. I znowu minąłeś jakieś, kurde...
Przyspieszenie aktywne. Ale mam helikopter.
Przecież te skrzynie to aż słychać, kurde, ziom.
Helikopter i idę po helikopter.
Ja już do ciebie będę jechał autem. Bo kolega się zagubił w czasie i przestrzeni chyba.
Nie. No chodź tutaj do góry. Bierz sobie skrzynię.
Osłona?
Możemy lecieć, stary, po swoją broń. Zrzut uzbrojenia.
Na górze, schodami na górę.
Musimy dotrzeć do bezpiecznej strefy.
I bezpieczna strefa się zmniejsza, ale mamy helikopter. Także spoko. Fajnie by było to wziąć. Co to jest? Zrzut kasy. Gdzie ty jesteś?
Troszkę niżej.
Dobra, bo zanim ty tu wyjdziesz, to
Zabiorę nas w powietrze.
Pilnujcie się! Wroga drużyna jest na waszym tropie.
ktoś cię namierza, dobra.
A gdzie idziemy?
Bier to, bier to, ten zrzut uzbrojenia. Czy jest tu ktoś?
Nie, nie widzę. Ty to weź. Ty to weź, ja już mam snajperę, tam tyle skrzyń było, że...
No ale jak tu masz swoją broń, sobie możesz wziąć.
Wrogi BSP aktywny!
Także wiesz.
Zabiorę nas w powietrze.
Wsiadaj, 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 wsiadaj. Aha, dobra, leżę.
Trafili mnie!
Wrogi ostrzał kasetowy! Uwaga na głowy!
Guła.
Nie, nie zdążyłbym cię.
Aj, tak było ładnie, no.
Witamy w Gułagu. Jeśli uda ci się przetrwać, zasłużysz na wolność. Zaczęła się walka. Pilnuj się, teraz twoja kolej.
Dobrze się czuję.
Wywalcz swój powrót do helikopteru.
No kurde.
Jeśli przegrasz, to koniec. Już czas.
Ty, jaki numer, kurwa? Odłożyłem helikopter, a tu się zmniejsza ta.
Pokaż, co potrafisz.
Ach, nie żyję.
Wracasz do bazy. To jeszcze nie koniec. Twoja drużyna wciąż może cię wykupić.
Nie zdążysz do tej stacji zaopatrzeniowej.
No nie zdążę.
Tu masz kolejną.
Samolotu też nie wziąłem.
Punkt medyczny.
To jest w ogóle lider.
Co to jest? Proszę?
Lider jest przed tobą.
Przede mną? No tak.
Nieważne. Oznaczyłem punkt medyczny.
Weź sobie coś bardziej, co jesteś bardziej mobilny, z czym szybciej biegasz. Aha, dobra.
<laughs>
<laughs> Nie mam pytań.
Mam biec do tego zrzutu? Tak? Odrodzisz się wtedy?
No, jak mnie wykupisz.
A stać mnie? Gdzie tu są pieniądze?
Tak. Dawidzie, nie rozbrajaj mnie. Nie wiesz, gdzie są pieniądze.
Stać mnie. Stać mnie, stać mnie.
O.
Znikło mi to. Oznacz mi to, bo nie mam ten.
Punkt medyczny.
Tylko już, chłopie, już się ten, strefa się zmniejsza i to dużo. Weź sobie od razu auto.
No trudno.
Weź sobie od razu auto.
Wiem. Get down! Put that cookie!
Bez gułagu?
Dawaj, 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 oznacz mi.
A jakim cudem ty bez gułagu? Tak?
No w skrzyni było.
Aha, i nie masz pieniędzy, teraz musisz, stary, znaleźć hajs.
Nie mam pieniędzy?
No.
Dawać hajs. Ile mam, ile mam, ile mam jeszcze?
2800 jeszcze. Tej skrzynie po lewej chyba. Czy nie?
Kurde, słyszę, tylko słyszę ich kilka naraz, wiesz? I...
Dobra, możesz mnie wykupić.
Tak?
Tak. Mam ci to znaczyć znowu.
Gdzie to było?
Oznaczyłem punkt medyczny.
Dziękować.
I od razu właź tutaj od razu po ten. Aumoły.
Mhm.
Ja poszukam czegoś, kurde, konkretniejszego. Shotgun? Nie.
Dobra. Szukamy.
Idę na górę.
No właśnie, właśnie, właśnie. I zbieraj te od razu rzeczy. Poszukaj sobie jakiejś amunicji, armoru. Wszystko tu jest.
Wrogi BSP aktywny. Wróg pojawił się w okolicy.
Mhm, fajnie.
Co?
Wróg pojawił się w okolicy.
Co się stało?
Wróg pojawił się w okolicy. Czy ja muszę krzyczeć, Dawidzie, naprawdę?
Nie, ale możesz głośniej mówić, jak jestem
Dobra, widzę gościa.
kupiony. Nie wiem, gdzie jesteś nawet. Widzę cię, ale nie widzę, no. Oznacz może go. Dobra, widzę go. Za tym domkiem jest.
No wiem.
W domku. A, uważaj, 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 po lewej, po lewej, po lewej, tam, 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 tam.
A. No nie tam, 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 tylko...
Tak jak ja stałem, tam gdzie zginąłem, to po prawej na takim moście jakby przechodzonym jest.
No ja już nie żyję. Zaraz po tobie zginąłem. Nie wierzę. Dawidzie, robisz nam grę.
No potrzebujesz długi odcinek, nie? No to...
Nie potrzebuję długiego odcinka. Osinka.
Oznacz mi coś, bo tam?
Tu jest.
Oznaczyłem punkt medyczny.
O, to czekaj, to jest pode mną, tak?
No ale potrzebujesz hajs.
Słyszę skrzynię. Dajcie hajsu, dużo hajsu.
Sprężaj się, Dawidzie. Bo się zaraz będzie zmniejszała strefa.
Tylko nie wiem, skąd wziąć hajs.
No biegaj po domkach, stary.
No ale tu widzisz, że ja jestem na platformie jakichś wiertniczych czy wydobywczych. Tu nie ma nic.
Był tam taki namiot.
Dobra, powiedz gdzie.
400 jeszcze. 400 jeszcze. Druga tam jest, zobacz tu. Nie.
Mogę zlecenie wziąć, nie?
No możesz, no.
Zawsze się go nie... Ale czekaj, bo tam jest ta chmura.
Możesz zawsze go zabić. No i tam jest twój cel. Masz hajsy, ale już tu jest skrzynia, nie?
Oznaczyłem punkt medyczny.
I tam jest ten twój cel zlecenia też.
Nie za bardzo mi się to podoba.
Ale jest tam helikopter i quad. Jest tam, widzisz go, widzisz go po lewej.
A ich tam jest za dużo.
No dwóch jest ich. Masz auto, gościu.
Podaj mi gdzieś dalej, żebym pojechał po ciebie.
Prowadzę.
Wow, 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 bo tu jakieś... Explosion. Wow, oni się zbliżyli, czyli gonią mnie.
No zgonią cię, bo się, mówię ci, zmniejsza się krąg.
Oznacz, oznacz tamto.
O, przecież było oznaczone, to co ja mam? Długo jedziesz. David robi grę. Nie spodziewałem się tego po tobie, Dawidzie.
Dlaczego? Uważaj, za nami coś jest.
Że tyle razy...
Kurde, za nami i przed nami.
No stary, próbuję się... Dobra, ja już opie... Dawaj, dawaj, chodź tu, gdzie mnie... Dobra, leżę już sobie, bo ty zamiast po mnie podjechać, to żeś se pojechał.
Musiałem zabić gościa, ty, spokojnie, spokojnie.
Ale nie zabiłeś go chyba.
Zabiłem, tam jest dwóch. Jednego zabiłem.
Do nowej bezpiecznej strefy zbliża się chmura gazu.
Dobra, ja już nie mam opcji. Trzeba cisnąć chłopie stąd, bo...
Na stację, na stację idź. Jest tam ten lider, wiesz? Jednego tego jego ziomka zabiłem.
No wiem, a... No fajnie by było, jakbym znalazł jakąś skrzynkę. Albo chociaż PM-a jakiegoś.
Są tam, są tam, są tam.
Dobra, uciekaj stąd, chłopie, ja mam pistolet tylko.
To dawaj, dawaj, do... O nie, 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 stój, wróć, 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 wróć.
No.
To jest tam gość, tam gość.
Jeszcze tam są.
W tym domku, nie?
No. Dobra, ja lecę tu, stary. Zabiłeś tu gościa?
A uważaj, uważaj, snajper, kurde.
No to co ja mam robić, stary? Ja mam pistolecik.
Nie wiem, z jednej strony masz snajpera, z drugiej masz tamtego, co lidera ostatniego. Z tym, że rzuciłem granat, nie wiem, czy go zdjęło, czy nie.
No dobra. Już nie żyję. Aha, z przodu jeszcze.
Ten snajper po prostu. Przy kampi.